Jesteśmy w Jerozolimie, tuż po uzdrowieniu chorego nadsadzawką Betesda. Jezus objawia się mieszkańcom Jerozolimy, Izraelowi, jako Mesjasz i Syn Boży. Kilkakrotnie w rozważanym fragmencie Ewangelii pojawia się słowo świadectwo. Jezus mówi, że o Nim jako Mesjaszu, Synu Bożym, świadczy Jego nauczanie, świadczą Jego dzieła, świadczą Pisma Starego Testamentu. I ta łaska, której doświadczają jego słuchacze. Natomiast w Ewangelii pojawia się także takie intrygujące zdanie, które pozwolę sobie przeczytać: Przyszedłem w imieniu Ojca Mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. Tak się często zdarza, że łatwiej przychodzi nam przyjmować jakieś nauczanie, zdania. Kogoś, kto spełnia nasze oczekiwania, nasze wyobrażenia. W ostatnim czasie, w związku z trudnościami, z cierpieniami, których doświadcza cały świat, pojawia się mnóstwo proroków, odczytywaczy znaków, którzy wieszczą, nadchodzi czas, ma przyjść Pan, albo stać się coś wielkiego, albo przychodzą czasy ostateczne. Często podpierają się autorytetem Boga, Maryi, Ducha Świętego, świętych jakichś proroctw, czy zapisów poza Pismem Świętym. Kościół jest zwykle bardzo ostrożny, jeśli chodzi o takie prywatne objawienie i odczytywanie znaków. Zresztą nawet gdyby nadchodziły czasy ostateczne, czy coś rzeczywiście musimy zmieniać w naszej duchowości, jeśli chcemy z całego serca żyć Ewangelią? Czy zmieniają się przykazania? Czy musimy wchodzić w jakiś nowy wymiar miłości bliźniego? Czy dokonywać jakichś liturgicznych czynności, obrzędów, które mają nas zabezpieczyć w tym czasie? Czy dodanie do tej całej sytuacji jakiejś dawki lęku pogłębi naszą duchowość? Żyj Ewangelią najbardziej radykalnie, jak się da. I tego pragnie Jezus zarówno w zwykłym czasie, jak i w czasach ostatecznych. To słowo na dziś, a o jutrze masz wiedzieć jedynie to, że opatrzność wstanie dla Ciebie wcześniej niż słońce.